Volkswagen LT 2,5 TDI. Pokażę Wam, jak ustawić rozrząd. <clears throat> Tam mamy wziernik, który pokaże nam punkt na kole zamachowym. Jest tam na nim taka centymetrowa mniej więcej kreska. Ja sobie ją poprawiłem białym markerem. I ona ma odniesienie do obudowy skrzyni biegów. Jest taki ząb. Jak tam sobie to ogarniecie, to sobie przenieście tutaj znak na... Zróbcie swój znak na kole pasowym. Tylko musicie być pewni, że tam macie to dobrze ustawione. Zrzućcie sobie pokrywę. Nie patrzcie nigdy na te znaki, co macie tutaj, ponieważ to koło nie ma klina. Każde odkręcenie i ponowne przykręcenie tego kółka może zmienić już te punkty, co macie tutaj naniesione gdzieś tam przez kogoś kiedyś, więc nigdy na to nie patrzcie. Te dwie krzywki mają być do góry i ja przechodzę sobie teraz do środka pojazdu, pokażę Wam, jak to wygląda od tyłu i jak trzeba ustawić górę. Dobra, przechodzimy sobie do tyłu. Ja tu mam ułatwioną sprawę, ponieważ gdzieś tam robię przekładkę z jednego auta na drugie. Odkręcamy sobie ten wziernik, co tu mamy, na 4 bodajże albo 5 śrub. Wyciągamy go. Jesteśmy z tyłu, mamy napęd pompy wtryskowej. Luzujemy sobie tą śrubę. Później tamtą rolkę, co zmienia nam kąt wtrysku, chyba tak, jakoś tak, kąt wtrysku i napinacz górny sobie luzujemy, ściągamy to wszystko i pokażę Wam, jak, no krok po kroku pokażę Wam, co dalej. No i dobra, jak mamy zrzucone sobie kółeczko, odkręcamy napinacz, tam wiadomo, wałek rozrządu ma być ustawiony mniej więcej w ten sposób. Ja nie mam oryginalnej blokady do 2,5 TDI, aczkolwiek tutaj mam chyba z 3,6 FSIK i pasuje mi tu bez problemu. Jeżeli nie macie czegoś takiego, to możecie to sprawdzić suwmiarką, czy dorobić sobie kawałek jakiegoś płaskowniczka, że blokada ma wchodzić tak w wałek. O, luźniutko i na płaszczyznę głowicy ma przylegać. Z jednej, jak i z drugiej strony. To jest ustawienie góry.
Jeżeli Wam się to zgadza, to można przejść do dalszego etapu, tutaj ustawienia pompy. Tu trzeba jeszcze tą stopkę odkręcić, chociaż trzeba, nie trzeba. De facto można by to zrobić bez odkręcania tej stopki. Ja sobie odkręcam tą stopkę, żeby łatwiej wyjąć uszczelniacz, ponieważ ja zawsze wdaję nowy uszczelniacz pod kółka, żeby nie było później żadnego problemu, że klient mi wraca, że jakieś wycieki mam czy coś. Dobra, zaraz przejdziemy do ustawienia tego i do ustawienia samej pompy. Więc przejdę sobie na drugą stronę pojazdu, żeby mi było wygodniej, bo tam też będzie trochę zabawy. No i tyle. Jedziemy dalej. No i dobra. <clears throat> Jesteśmy z drugiej strony tego pojazdu. Luzujemy sobie tą śrubkę. Wyciągamy blaszkę, która jest pod nią, w celu luźnego kręcenia się pompy tutaj. I tu mamy znak. Złapię ostrość, złapię ostrość. Tu mamy znak na obudowie pompy. Ja sobie ten znak zawsze przenoszę tutaj i tutaj. Po tej stronie znak oryginalny jest w tym punkcie tutaj. O, tutaj. Na kole pompy. Ustawiamy sobie ten znak mniej więcej. Tutaj mniej czy więcej się niestety nie inaczej. Tu musi być ustawione to dokładnie. Jeżeli sobie to ustawimy o w ten sposób, dokręcamy sobie z powrotem tą śrubkę. O, momencik. O, delikatnie sobie dokręcamy. Bez tej blaszki. Dobra, dokręcamy. Teraz mamy to zblokowane, to kółko. Więc nam się nie przestawi. Widzicie? Znaczek i znaczek. Przenosi się, jest idealnie chyba. Nie wiem z jakiego punktu. Z takiego punktu będzie nie idealnie, ale z takiego jest idealnie. No to musicie sobie wyczuć i ustawić po swojemu, <clears throat> żeby ten znak, który jest, tak jak pokazywałem tutaj, takie wycięcie, zgrywało się z tym znakiem o tu na pompie.
Wtedy dokręcamy tą śrubkę. Kółko mamy zblokowane. Dobra, przechodzimy dalej. No i tak jak mówiłem, nowy uszczelniacz, pod stopkę delikatnie płynnej uszczelki bądź jakiegoś hermetyka o podobnym działaniu. Co dalej? Tamta roleczka już jest założona nowa. Ważne jest, żeby ta płaszczyzna, o, to wycięcie, ten nadlew był założony w ten sposób. Tam od góry. <clears throat> Teraz możemy sobie założyć to kółeczko. Gdzieś tam jakoś. O, jest, nie ma. Coś mi to ciasno wchodzi. O, tam jest rdza. Dobra, chyba to pójdę obczyścić. No, dobra. Ok. To mamy załapane. Jeżeli nie macie czucia w dokręcaniu, to posmarujcie sobie to klejem, bo te momenty czasami w 20-letnich samochodach to nie sprawdzają się według mnie. Ja sobie wszystko kręcę na swoje własne wyczucie, więc nie podam Wam momentów. Chyba że ktoś będzie potrzebował, to zapraszam tam w komentarzu napisać, to na pewno gdzieś tam podam, bo mam dostęp do autodaty. No i dobra, przechodzimy do ustawienia tego. Tutaj imbusik szóstka. Wkładamy sobie. Kurczę, trochę ciężko. Ja sobie to ustawiam. Nie wiem, czy to będzie widać. O, w ten sposób. Mniej więcej w ten sposób. Chodzi o tego zęba. Tego zęba tutaj, żeby był w tej pozycji. I to sobie można dokręcić już, podtrzymując tego imbusika tu. Bo to wam się będzie ruszać przy dokręcaniu. Ustawiamy do tej pozycji. Mniej więcej o, w ten sposób. I dokręcamy tą szesnastkę. Dobra, jak się dokręciło tamto w tej pozycji, żeby to było, pamiętajcie. Przekładacie sobie paseczek elegancko, dokręcacie napinacz. Napinacz ma tutaj swój, że tak powiem, rowek, który musi wejść. Ta blaszka, już pokażę Wam to na starym napinaczu. Tylko gdzie ja go mam? Tutaj mam, dobra.
Ta blaszka. Ta blaszka musi wejść tam w swój otwór, żeby się go dało po prostu napiąć. O, tam sobie ładnie siedzi. Wtedy bierzemy sobie znowu imbusa szóstkę i napinamy, aż ten ząbek znajdzie się w tym wyrębie swoim znaku. No i dobra, jak sobie napniecie ten napinacz, pasek, sprawdźcie sobie ręką, czy on jest dobrze mniej więcej napięty. Dokręćcie sobie śrubę od napędu i odkręćcie sobie tą śrubeczkę od pompy. O kurczę, sorki, moja ręka. Odkręćcie tą śrubeczkę. Ok. Cofnijcie ją po prostu, żeby tam pompa mogła się kręcić. A kręć będzie się kręcić chciało, czy się nie będzie kręcić chciało? Zobaczymy. Jedną ręką to zawsze mam kłopot. Dobra, powinna się kręcić. Dobra. Czyli tu mamy temat załatwiony. Sprawdźcie sobie jeszcze raz te znaki przed tym, żeby to miało wszystko ręce i nogi. Tą śrubeczkę cofnijcie. Cofnijcie, dobra. Jak ją cofniecie, to podłóżcie tą blaszkę, co tu jest, i dokręćcie ją. Bo mi gdzieś ta blaszka, o, tam leży. Wypadła. Ale sobie zaraz ją wezmę i to zrobię. Dobra. Czyli tu mamy temat zamknięty z tyłu. Przejdźmy do przodu. Jak przejdziemy do przodu, to co? Na szybko dwa obroty wału. Tu sobie możecie zrobić znak jeszcze, ja sobie zawsze robię. Tylko tutaj krzywo sobie zrobiłem. To trzeba poprawić wał od wałka na stopkę, jak pasuje Wam ta blokada tutaj. Zróbcie sobie znak, żeby tam mieć pewność stuprocentową. Dwa obroty wału dookoła. Sprawdzacie punkty. No i de facto możecie odpalać samochód, nie? Tylko te punkty tutaj z przodu, bo jeżeli tam będziecie mieli pomyłkę, to i tak wam nie zapali, ale i nic się nie stanie, więc ja sobie robię dwa obroty tutaj wałem korbowym, sprawdzam te punkty i odpalam samochód.
No i dobra, ja jestem już po pierwszym odpaleniu, także u mnie wszystko gra, pali, że tak powiem, na widok kluczyka. Nie pokazywałem tego, jak odpala, bo mam tu nieposkręcany kolektor wydechowy, kolektor ssący, jest tu bardzo głośno i mam nieposkręcany układ chłodzenia, więc nie chciałem za długo nim, nie chciałem za długo, żeby pracował ten silnik, no i na tą chwilę jest wszystko ok. Wrzucę Wam jeszcze na kanał filmik po prostu, jak skończę całość tego busika, bo ja tu robię przekładkę silnika z 2.8 na 2,5, także mam jeszcze tu kupę pracy. Jak to podokańczam wszystko, to z jazdy próbnej jakiś tam na pewno wrzucę filmik. No i tyle. Mam nadzieję, że pomogłem Wam tutaj, jeżeli chodzi o ustawienie tej pompy, bo ja sam miałem z tym problemu kupę. Jak się jeszcze uczyłem tego zawodu, że tak powiem, to nigdzie nie mogłem znaleźć jakiejś informacji, jak to ustawić bez po prostu komputera czy tam innych zegarów diagnostycznych. Ja ustawiam to w ten sposób i u mnie zawsze wszystko gra, także tyle. To na dzisiaj koniec. Hej.